Cześć Wam wszystkim, jest piątek. Dostałem cynka wczoraj od Pawła, że jutro odbiera kolejne 3 furki po 250 euro z tego samego handlu, co były auta po 100 euro, 9 sztuk. Nagranie sprzed 2 tygodni. Pamiętaj o łapeczce. Nie bawimy się rączkami w trakcie oglądania u Nygusa, tylko klikamy łapeczki. Espace rok 2000, Skoda rok 2002. Obydwa auta, 2 litry benzyna, ten 140 koni, ten 115 koni, niecałe 200 auta mają przejechane i podobno o własnych siłach jutro wjadą wszystkie na najazdy, na lawety. Dostałem cynkacza, że jutro odbiera samochody, ale niestety jutro nie mogę w tym uczestniczyć, nie mogę być przy tym. Dlatego mówię, wpadnę Wam dzisiaj, jeszcze nagram, jak te sprzęty po 250 euro tutaj wyglądają. Paweł zabrał od niego, jak wiecie, 2 tygodnie temu 9 aut w cenie 900 euro za 9 sztuk. Nagrałem temat, no i dogadał się tutaj ze sprzedawcą. Dorzucił mu jeszcze dwie polówki w cenie po 50 euro. I teraz zabiera 3 kolejne, dwa z nich mamy. Słuchajcie, i teraz ostatnie auto, którego najbardziej będzie mi tutaj u niego na handlu brakowało. Stało tutaj przez 7 lat i jutro zabiera je Paweł do Polski. Mówi, że je dokładnie sobie przejrzy i będzie próbował je przywrócić do stanu użytku. Także wpuściłem, słuchajcie, szabrownika tutaj na plac, ksywę ma sumik. Kto chodzi na ryby, to wie, że sumika jak wpuścisz i troszkę podrośnie, wykosi ci wszystko. I właśnie Paweł o ksywce sumik wykasza mi tutaj wszystko z placu. Coraz więcej miejsca się tutaj robi. 1000 euro był wystawiony ten probę, 7 lat tutaj stał. Zobaczcie, jak już wyblakł. Lato, zima, jesień, słońce, upał, lakier. Widzicie, jakim jest stanie. Kiedyś wszystko było tutaj w nim ładne. Pamiętam ten samochód, ale pomimo wszystko po 7 latach na aucie nigdzie grama korozji nie ma. Przejechane ma 170 tysięcy, rok 9.4, 116 koni w benzynie. Za 250 euro się doczekał, że jedzie do Polski i być może będzie mu przywrócone drugie życie, bo tutaj ten samochód od 7 lat stoi i raczej wydaje mi się, że skończy marnie, jeżeli ktoś się nim nie zajmie. No, piszcie koniecznie w komentarzach, co myślicie o tych furach po 250 euro. Mówię, pyknę wam nagranko, zanim mi tu wszystko z placu powyciąga. Wpuściłem szabrownika, miał zabrać 9 samochodów, teraz już naliczyłem 14. Któregoś dnia przyjdę, będzie pusto, plac zniknie i jeszcze zabierze może sprzedawcę razem z budką do Polski. No, dobrze, niech się chłopak cieszy. Dogadał się, niech korzysta, niech zabiera te sprzęty. Słuchajcie, sprzed 3 tygodni tutaj mam nagranie, jak do tego doszło, te auta po 100 euro i tak dalej, ale myślę, że to już jest po temacie. Auta pojechały do Polski, więc tego nagrania wam wrzucał nie będę. Taki szybki filmik z tych trzech kolejnych, które jutro jadą. Pozdrawiam wszystkich. Niestety nie będę mógł jutro wam tego sfilmować. Mam troszeczkę inne plany. Dostałem cynkacza w ostatnim momencie. Łapeczki w górę i oglądamy filmiki u Nygusa, bo mam nadzieję, że jak wszystko ruszy, będzie się dużo działo. Pozdrowionka, do usłyszonka.